To materiał z wczoraj. Tata robi zakupy w bardzo modnym sklepie. I drogi, kupił bardzo kosztowny prezent. Tata jest dla mnie hojny. Zawsze dostaje od niego drogie upominki. Myślisz, że kupił to dla siebie? Oczywiście tym bardziej, że jesteśmy pokłóceni. Tacie wydaje się, że drogi prezent załatwi sprawę. Ale grubo się myli. To nie są metody, by dogadać się z córką. Jesteś okropna. Nawet gdyby to była taka etola. W sumie biedna etola nie jest niczemu winna, prawda? Zostawię ją sobie, a w niego rzucę błyszczykiem Czymś muszę Najważniejsze, żebyś dalej szpiegował mojego tatę Martwię się o niego Ta wiedźma, która się za nim ugania, pewnie dybie na jego pieniądze Musisz mi pomóc Jesteś świetnym detektywem a w nagrodę dostaniesz od wiki buziaka. Nic z tego.